Halo, halo, nagrywa się? Yy, myślę, że tak. Yy. Dawno nie było odcinka, więc yy, pora chyba czas yy, nagrać ligę, tak dokładnie, super. No, więc jestem po maturach, yy, napisałem, yy, jeszcze nie wiadomo jakie są będą wyniki, ale, ale tak, jestem, mam wolny czas. Yy, jeśli chodzi o odcinki dalsze, to ja nie wiem jak to będzie. Yy, oby było ich, było ich jak najwięcej, yy, ale zobaczymy, tak, zobaczymy. Yy, dzisiaj chciałbym w ogóle pokazać wam yy, nowy tryb yy, w lidze. Już go wcześniej testowałem, yy, ale, yy, ale chcę wam w ogóle pokazać, jak to wygląda, tak. Dokładnie tutaj mówiąc, tryb Arena dwa v dwa v dwa i tak dalej, czyli po prostu bijatyka zwykła. Myślę, że bardzo prosty jakby sposób na grę, jakby nie, nie jest bardzo skomplikowany, ale jest bardzo przyjemny do grania. Fajnie się gra po prostu, jest dużo frajdy z grania i naprawdę myślę, że faktycznie warto czekać do tego dwudziestego lipca na nowy update w lidze. Jak zauważyłem, niektóre czempiony w tej grze są zdecydowanie mocniejsze, a niektóre słabsze. Zagramy dzisiaj dwie gry. Napiszę tylko hi, siema, siema. Jeden z tych czempionów, który jest bardzo mocny, jest Kayn na przykład. Kayn jest turbo O P, głównie oczywiście pod Tarkina. Bardzo mocny czempion, pod Assassina nie próbowałem, pod Tarkina próbowałem. Bardzo mocny czempion, warto go spróbować. Co ty zbanować? Zbanuję, zbanuję, w sumie nie wiem co. Skarnera. Aha, już nie ma Kayna jednak. Okej. To w takim razie mam inny sposób, bo chciałbym zagrać dzisiaj właśnie te dwie gierki. I chciałem zagrać jednym czempionem, który jest mocny, czyli jakiś Kaynik, a drugim, który w ogóle nie wiem, czy w ogóle ma sens w czasie areny, tak? I myślę, że tutaj pójdzie Veigar. Dlaczego myślę, że Veigar jest słaby? Bo ma staki właśnie. Więc zobaczymy, jak to wyjdzie. Nie wiem, jak będzie ten Veigar zdobył te staki, ale, ale jestem ciekawy tego bohatera, nie? Też widziałem, też oglądałem sobie różne odcinki z youtuberów, tak, streamerów i patrzę, że tam Veigar jest bardzo niespikowany, chociaż tam raz widziałem tego Veigara i było czym był mocny, miał dobre staty, miał chyba cztery dwa, coś takiego, więc da się tym grać. Jeśli chodzi o bohaterów, które biją melee, czyli bohaterów, którzy głównie są strzelcami, albo po prostu biją z daleka, faktycznie się trudno gra na tym pingu. Naprawdę, na P B bardzo się trudno gra melee postaciami, nie? Co tutaj mamy?
O, mamy tutaj jakiegoś choppingującego. Fajne, fajne. I co by tutaj dać? Yy, absolutnie nie rozumiem tych, yy, tych przedmiotów, yy, ale, ale co? Ale myślę, że, że warto sobie właśnie zobaczyć, jak to wszystko działa, bo wszystko się pozmieniało chyba, statystyki tak, statystyki są zmienione. A, jeszcze musiałbym, a na początku właśnie rundy, na początku rundy właśnie dostaję jeszcze umiejętności. I mam szesnaście staków już, dobra, okej, czyli, czyli da się tym grać jakoś. O, i musiałbym dać przy, przyspieszenie. Elo. Nie, na początku będę, wiem, że będę bardzo słaby, więc postaram się, by pozdobywać sobie te właśnie parę. Oj, oj, o, o tym mówiłem. Yy, pozdobywać sobie te parę staków, żeby być coraz mocniejszy. Yy, ale w czasie autoataku, czy za sześć umiejętności zdobyłam staki? Poczekaj, czy tu jest napisane? Trafienie wrogiego bohatera umiejętności zapewnia Veigarowi ładunek.
One minute later.
Okej. A to są, a właśnie, to są te jakieś bonusy dodatkowe. Zyskujesz prędkość ruchu, okej, zyskujesz runy kluczowe przy Aurerze, okej. Zyskujesz runy kluczowe z nogi, to jest spoko dla Veigara, mogę sobie jeszcze dwa razy przekręcić. Myślę, że to będzie dobre dla Veigara. Kometa i Aurera, tak, super. Na początku się właśnie dostaje, w rundzie drugiej się dostaje te karty, później się dostaje złoto, trzy tysiące sztuk złota dokładnie. Można sobie kupić za to jeden item, jak zobaczycie, czyli nie ma żadnych mniejszych przedmiotów, tylko jest jeden przedmiot. Więc też, też fajna opcja. No. I zobaczymy właśnie, jak to będzie teraz w tej drugiej rundzie. Oby, oby się udało, oby się udało, nie? A właśnie, są tutaj jeszcze te takie roślinki, że można zdobyć właśnie ochronę oraz można się wyleczyć. Też to jest bardzo spoko opcja. Yy, Myślę, oj, oj, ty, tankecz, proszę przestań, żabko moja. Ty czterdzieści dwa. Czy ja za to taka dostaję? Nie. Gdzie oni są? O, tam uciekli. O nie, o nie, agresywnie gra, widzę. Oj, oj, uciekał stąd. Dobra, czterdzieści trzy. Jejku, ale to jest ciężkie, ale bardzo dużo mam many. Oj, oj, daj mi to. Oj, no to my bad trochę. Niestety, jak umieram tutaj. A, ciężko jest, ciężko. No niestety nie da rady, jesteśmy słabi na początku i będziemy bardzo mocno obrywać. Ale myślę, że Lajtka będzie dash, tak myślę. Aha, teraz dostajemy golda i mamy dokładnie tysiąc trzysta. Aha, na początku faktycznie... Aha, dobra, teraz już, już sobie przypomniałem. Na początku jest tysiąc trzysta, można sobie kupić jakieś budki, a później właśnie się dostaje trzy tysiące golda. I jak to właściwie wygląda? Na pewno, o, właśnie widzimy bonus fajne, mamy tutaj aż dwadzieścia dwa przebicia odporności na magię oraz pięćdziesiąt pięć jednostek prędkości ruchu. Bardzo, bardzo, bardzo fajny przedmiot.
O, widzę, że agresywny flash. Ja to używał Q i W. Oj, ja sobie chyba dam przyspieszenie. Spieprzaj, proszę, spieprzaj. O, sobie zdobył trochę. Siema. <laughs> Nic nie bije, nic nie bije, no. Veigar jest turbo useless. Czekaj, chciałem flash użyć. Ale jak chyba będę uciekał, to może coś się uda. O! O nie, proszę, zabij ją. Jest, dobra, udało się, ale... <laughs> Dobra, ten Veigar już jest coraz bardziej mocny. Ale jeszcze, jeszcze to nie ten moment, jeszcze nie ten moment. Czekamy jeszcze na jakieś, jakieś monetki albo jakieś bonusy, może się coś uda. siedemdziesiąt trzy staki. Ile dokładnie mam many? Mam sto trzydzieści many. A P mam sto czterdzieści około. No to jest jeszcze mało. Ale spoko, jeszcze myślę, że trzy rundy, cztery rundy i... Mówi się trudno i myślę, że myślę, że że jeszcze przeżyjemy to, nie? czternaście H P, a właśnie mamy tutaj drużyny. Minusem właśnie areny jest to, że nie można sobie ustawić loga yy, swojej drużyny. Jest tylko, to jest to zrobione automatycznie. Znaczy wiecie, mo mogli to jakoś poprawić, ogarnąć. E, bo plusem jest to na przykład, że można zdobyć rangi na tej arenie, to już jest super. Jest na początku można zdobyć drewno, później, później srebro. Trochę nie pamiętam, ale są rangi, więc git. To są jest jak na rankedach jest to zrobione. Dobra, czy mogę go złapać? Mogę, okej. No jak na razie nic nie bije. Jeszcze bardzo sobiutko to jest, to wygląda. Pięknie, nie pomaga mi w atakowaniu. Zostaw mnie. O nie, o nie, o nie. O, chociaż R-kę mogłem użyć na koniec. O, no to my bad. Nie, ja się bardzo skupiam właśnie, żeby atakować przeciwników, ale no właśnie omijam te płotki. Nie fajnie, nie fajnie. No, już się wychilowali niestety. No szkoda, szkoda. Czy da radę? Niestety chyba nie. Ale blisko było. Okej. Arena się się zatrzymała. Ej, to jest szansa, że ona może wygrać. Zyra jest bardzo mocna. Faktycznie sobie przypomniałem, Zyra jest bardzo mocna. Yy, bardzo mocna też na arenie. Właśnie zauważyłem, że bardzo dużo bije. Yy, to też tym więcej obrażeń wrogom i więcej masz prędkość ruchu. Okej. Zyskujesz oceaniczną duszę. Yy, regeneracja zdrowia many. Zyskujesz piętnaście procent obrażeń wrogom, którzy mają więcej. Okej. To jest spoko, ale wolałbym jednak to zmienić. Okej.
Ajaj, trochę do dupy. <laughs> Dobra, to sobie to, no chciałem poszukać trochę lepszych itemów. Tu mam tysiąc golda, okej. Ale niestety się nie udało. Yy, dobra, sto punktów mam na pasywce. Nie wiadomo, czy bym właśnie zaczął ulepszać. Oj. Okej, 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 bije coś. Ej, zaczynam bić. Oj, oj, oj. Mam przyspieszenie. O nie. Okej, okej, udało się. Okej. Nie, nie, nie. Okej, udało się. <laughs> Myślałem, że zaraz to przegram, nie? Ale, ale, ale jednak, jednak tego. Skubnąłem go, jednak udało się. Matko, no co tu się stało? Patrzymy, patrzymy, tutaj A D, A D, to chyba A P jest, tutaj A P. Myślę, że dobrym przedmiotem będzie... Zastanówmy się, właśnie, zastanówmy się. O. Wiecie co, chyba pójdę w bardziej w to, bardziej też save, save pójdę. Później pójdę klepsydrę, a później czapeczka. No, żeby sobie dać więcej A P. czterysta A P w, w szóstej rundzie, okej, żyjemy jeszcze. Yy, jesteśmy w szóstej rundzie, więc całkiem już nieźle. Bardzo dobrze, się udało. Jest nasz, świetnie. O, okej. Nice. No i całkiem dobrze. sto sześćdziesiąt punktów. No, no, no. Spora szansa, że to możemy nawet wygrać. Jakie są lepsze. A but, a właśnie, tutaj mamy, tutaj mamy właśnie przedmioty, mamy kolejne złoto do wykorzystania. Mamy tutaj, ok, to użyję i czekamy teraz na ten przedmiot. Mamy akurat, mamy tutaj akurat czternaście punktów zdrowia, czyli mamy najwięcej ze wszystkich. Więc yy, tak, myślę, że zdobędę jeszcze ten item. Ok, mam tutaj mogę to wykorzystać. O! O nie, o nie, moja wina, moja wina, co ja zrobiłem? A za agresywnie. Ani Zonie nie użyłem, ani, nie wiem, ani nie uciekam, ani flasha nie użyłem, jajku. Jest, bo zawsze mam flasha pod D, nie, a nie po, pod F, jak nie, niektórzy to robią. Yy, no i się przyzwyczaiłem, nie, pod flasha, pod D, nie? Niestety. Okej, tutaj chyba, tak, już przegraliśmy niestety, ale możemy zaobserwować drugą drużynę, jeszcze drugą walkę. Yy, no i się skończyła, więc nie pokażę wam, jak to oni się, jak się napierniczają. Yy, na początku właśnie, że obrażenia ataku i zdrowia lub malejesz przyspieszenie umiejętności, ok, otrzymujesz trzy losowe dusze smoków, ok. Okej, to będzie dobre dla Veigara, no.
Yy, mamy ile? osiem punktów zdrowia, okej. Wytrzymamy, na pewno jeszcze wytrzymamy do yy, mojego kapelusza. Obyśmy to wygrali, tak? Obyśmy to wygrali, jest szansa. Tutaj widać, że są na czerwono, byli na czerwono. I faktycznie oni mogą teraz przegrać w tej, tej rundzie. Właśnie ciężko się gra. Oj, oj. Pff, jak ja, ja nie potrafię tym rzucać. Dobra, muszę zonie użyć. Umieram tutaj. Niestety. No, źle jest. Trzeba grać bardzo, bardzo, bardzo bezpiecznie tym Veigarem. Ale okej, jednego mamy. Szansa jest jakaś. Weź to, weź to, dobrze. Okej. Jeszcze, jeszcze żyjemy. O, R K, R K. O, close. Niestety. Nie udało się. Czy jak to sprzedam, to mi starczy na przedmiot? Niestety nie starczy, dwieście golda. Niestety ostatnia gra nasza, niestety ostatnia gra. Yy, jeśli przeżyjemy, to, to dotrzemy do dziesiątej rundy, ale jeśli nie, no to już odpadniemy i dostaniemy trzecie miejsce, więc to jest takie no... Lepiej być drugie pierwsze, nie? Czekaj, tutaj mamy wizję, można sobie sprawdzić. Oj. Oj, oj, o dobra, okej, bardzo dobra pułapka. Okej, jednego mam. No i Veigar coś pokazał. Oj, co ty chcesz? Oj. No, no przecież użyłem Zonię, użyłem Zonię, ale już umiera git. No ja klikałem jedynkę, ale nie udało się, widzisz, nie, nie piknęło. Dobra, teraz co? Teraz sprzedajemy ten itemek, bo jest trochę słabszy. Mamy już sześć tysięcy gold do wykorzystania. Yy, I tutaj mamy czterdzieści pięć procent przebicia odporności na magię. Bardzo mocny przedmiot. Yy, I nie wiem, to sobie to kupimy, to kupimy, to kupimy. No nie wiem, bo widzicie, właśnie widzicie, że mogę sobie kupić różne soki. Mamy dosłownie, można sobie wykorzystać cztery soki na jednej rundę, na jedną rundę, więc yy, chyba tak to działa. Mówię, jeszcze nie skorzystałem za bardzo z, z tych soków. Ale daję jakiś bonus oprócz oczywiście tego, bo ten nic nie robi właśnie, więc y, fa-, fa-, fajny przedmiot, nie? Mam tutaj czapeczkę Teemo. Veigar z czapeczką Teemo, no całkiem słodko wygląda. No i zginęli niestety. No. Nie byli niezniszczalni chyba przez moment, tak? Okej, mamy kolejne umiejętności. Need you alive more time. Okej, przywołczę to nieco z trzy, okej. No to damy to, nie?
No i co, teraz będziemy się napierniczać. Wszyscy mają po dwa H P. Yy... Dobra, myślałem, że tutaj można zdobyć yy, tę tą pasywkę, ale jednak nie. A właśnie, jeszcze mogliście zobaczyć, mamy jakichś różnych, jakieś różne dodatki na mapie. No, jakieś Samiry tutaj, sety i coś tam sami robią. Na przykład Pyke y, daje dużo ceceków, a Samira właśnie robi eskę i prrr, robi, nie? Więc, więc no, tak to wygląda. R K? Git. <laughs> No to fajnie, nie? No, ten Veigar coś tam... Ten, ten Veigar coś tam pokazuje. Oj, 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 co, co tu się dzieje? Sorry. Dobra, sorry, spanikowałem, bo nie wiedziałem, co się dzieje, po prostu co zrobiła ta, ta Fiora. Czekaj, czy ja mam te... Nie mam właśnie, nie mam, nie mam soków. Yy, no to sobie kupimy. tysiąc sto A P. Nie no, jednak ten Veigar potrafi przeżyć, nie? Myślałem, że będzie z nim ciężko, a tak samo chyba z Nasusem jest, nie? Że co tam bijesz, na początku jesteś bardzo słaby, ale później tam zyskujesz. Okej. Oj, oj. Oj, jest bardzo słabo. Okej. Okej. Oj, no musi to zrobić, ale ona to zrobi. Nice. Nice, wygraliśmy, wow. Myślałem, że przegramy, <laughs> a jednak udało się. Ale było blisko, że, że, żebyśmy przegrali tą grę, nie? Bardzo blisko. Okej, teraz myślę, że Kejnik będzie, czy nie będzie. No by mi nie zbanowali. Co ty zbanować? Sylos może? Dobra, no może Kejnisko teraz. No ze skinkiem, no.
Dowiedziesz swojej wartości?
Oj, będzie Lilia Darius. Myślę, że to jest bardzo dobre połączenie. <laughs> Lilia tego używa R K, a Darius wszystko robi. Jeśli chodzi o damage. Myślę, że to będzie działało. <laughs> To jest słabe skiny. No, ja nie oszukujmy się, ten skin do Kaina jest chyba do wykokszony, nie? Jeszcze ten galaktyczny jest spoko, ale chyba moim zdaniem, jeśli chodzi o splasha, to ten Kayn jest najładniejszy. A, bo można sobie zamienić flash, oh my god. Można sobie zamienić flasha, bo jest z przyspieszeniem. Okej, nie wiedziałem o tym. Dobra, to następnym razem jak będę grał w arenę, to, to sobie zamienię. Chyba będę budował Lethality Kaina, ale będę chodził w czerwonego, a nie w niebieskiego. No tak spokojniej trochę zagramy. Myślę, że najpierw Anka. Oj, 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 dobra. Wezmę sobie trochę. O, siema. <laughs> Fajny tego, fajny współpracownik. O. Dobra, będziemy go napierniczać teraz. O, oj, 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 oj. No to mi się akurat nie podoba. O, po prostu była sobie trochę. Oj, oj. No, jest ciężko jest.
Jeszcze się dużo się daje shieldy, bardzo dużo, bardzo shieldów daje. No, niestety, nie uda się. To jest Darius tutaj z Lilią. Dobra, sobie coś takiego. Ej, ale się leczy, ty. Tutaj flashnę tutaj. Oj. Oj, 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 oj. Okej, jednego mam. No czekaj, chciałbym zagrać save. O, dobrze, dobrze, bardzo dobrze. Okej, okej, okej. Ale się leczy. Nice. Bardzo dużo zdobyłem. Nie no, musi mu się udać, nie? Okej, bardzo dobrze. Git, okej. Chyba to wygramy jednak. Tylko musi dobrze to zagrać. Oj, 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 oj. Mm. To zaraz się arenę zmniejszy. Dokładnie. Oj, ten atak o, źle trafił. Okej. Proszę, proszę, no jeszcze dwa autoataczki jeszcze, no. Nice. Drużyna Skalniaka, aha, okej, okej, dobra. Też się nie dziwię. Dlaczego mamy takie teamy? Takie loga drużyny. Eee. Dobra, szybki angielski. W połowie jest, tak? <laughs> Ja tam niskie za bardzo dużo nie gram, tak ogólnie. O, to jest R K Kindred, okej. Dobra. Dobra, o. Ja bym poczekał trochę, szczerze, na umiejętności. O, jest źle, no. Znaczy, musimy poczekać na transformację, tak? Bo faktycznie to będzie ciężko. Ale idziemy Lethality, nie? Idziemy Lethality i zobaczymy, jak to wyjdzie. Yy, dobra, co tutaj, co tutaj można zrobić? A, to chciałem sobie wziąć. Hmm, co oni robią? Co kombinują? Aha, R K, okej, od razu. Okej, troszeczkę mu pomogę. O kurde, no.
No, niestety. O, jeszcze klikam F, klikam D, klikam F, klikam D i nie ma flesza. Co jest? Dlaczego tak? Ale jest R K już, dobra. Mam R-kę. Yy, więc jeszcze wystarczy, że poczekać. Mam jeden cztery, więc to nie są dobre staty. Ale okej, ta R K na pewno pomoże, tak, na pewno pomoże. Umiejętności ruchowe zapomniałem piętnaście punktów. Okej, to, da, to, to dam. Myślę, że to, to będzie spoko. Też czekamy na, na Golda. Bo w ogóle zdążyłem z R-ką, z R-ką, z transformacją Kane'a. No i teraz mamy Naafiri tutaj. I ona po prostu jakoś tam atakuje. I ciebie będziemy w polu widzenia tych wilków. To zaczną nas atakować niestety. Dobra. Oj, trochę się oddzieliliśmy, ale okej, ale okej, jest dobrze. R K, żebyśmy bardziej byli safe. Oj, oj, oj. Okej, jednego mamy. Git, git, git. O. Oj, oj. Tak, wiem, widzę, widzę. O kurde, no co jest? Matko jedyna, co jak ja tutaj intuję? O, my bad, my bad. O, ale tragedia. To była taka wygrana dla nas, masakra. O, ping, tak, wina pingu, oczywiście, rzecz jasna. Yy, a co ty pójść? No niestety, no zdarza się <laughs> nad mi, że nie wyjdzie. No, Lethality tutaj chciałbym, Lethality. Monamana, tak? Czy bardziej pod... Pod co? Bardziej chyba pójdę to. No, głównie po prostu Lethality, nie? Głównie Lethality. Zróbmy to, okej, zróbmy, zbudujmy to najpierw. Będziemy to stakować, chyba to się stakuje, nie wiem. A później pójdziemy w takie właśnie przebicie, przebicie pancerza, nie? No i to jest widać, że to jest bardzo mocne. O, oj, oj. O, zintowałem kolejny raz, okej. Spoko, fajnie, że nie użyłem erki. No i widzę, czasami są czempiony, które właśnie budują się pod Lethality, ale są zarazem jednak tankowne. Właśnie jak na przykład jak ten Kayn. To jest niestety mega niesprawiedliwe, niesprawiedliwe, muszę to niestety poprawić. I był właśnie taki jeden mecz, gdzie był Mordekaiser, który się budował pod, to całkowicie pod A P. Nie widziałem tam za bardzo czem, e, przedmiotu, który był, wiecie, jakby tankowny, budował się pod tanka, jakiś pancerz czy odporność na magię, a jednak był strasznie tanki, strasznie, nie wiem skąd, właśnie od chyba z tych umiejętności, plus jeszcze yy, bił bardzo dużo, nie? No, no tragedia, nie? Po prostu. I muszę to niestety jakoś zbalansować, bo, bo będzie ciężko. No i teraz trzeba jakoś to zagrać dobrze. Na, na szczęście już mam fajne itemy. Oj, niestety.
Tu nie ma flesza, czego nie ma flesza? Oj, oj. Okej, jest, jest okej, jest okej. O, super. O. Co? Ile? R K? Okej, okay, jednego mam. O Boże, teraz to będzie ta Lilia. O, jejku, ta Lilia, jak ona bije. Ona jest taka szybka. A jest, przegraliśmy. Ale tragedia. No i tak to wygląda. Ogólnie myślę, że arena jest całkiem dobra. Yy, możecie sami spróbować na pewno, ale mówię, wystarczy faktycznie poczekać do tego dwudziestego lipca, żebyście właśnie mieli fajną zabawę, yy, mieli fajny ping po pierwsze, w miarę zbalansowane yy, umiejętności oraz czempionów. Yy, no i warto faktycznie poczekać do dwudziestego lipca, do tego dwudziestego lipca. Myślę, że to będzie yy, fajna frajda yy, i chyba duży sukces dla Riotu, nie? Bo w końcu coś dobrego zrobili. Mogli jeszcze w sumie do eventu dać jakąś y, animację, tak sądzę. Y, no, jak to było w innych tam różnych eventach, na przykład Star Guardianów, na przykład, że były tam różne animacje i to było całkiem spoko. Y, mogli też sobie coś dodać, ale okej, jakby mm, nie narzekam aż tak bardzo. Jak widziałem właśnie, że w kliencie będzie jakaś bijatyka i się boję, jak to będzie, jak to będzie wyglądało, y, czy klient się przypadkiem nie wywali. Y, zobaczymy, zobaczymy jak to, jak to będzie właśnie działało wszystko. Ale jestem skypowany, tak? Na pewno jestem skypowany, jeśli chodzi o ten event. Na pewno nie będę kupował skórek, ani żadnych tokenów, ani jakichś przepustek, ale, ale, ale tak, myślę, że to już będzie coś fajnego w końcu. No, no w ogóle pytanie do was w ogóle, jak co sądzicie właśnie o tym evencie, o arenie? Yy, możecie dać coś znać w komentarzu, też możecie powiedzieć co w ogóle u was, bo u mnie jest git, yy, odpoczywam sobie, yy, więc yy, tak, możecie coś sobie napisać. Jestem ciekawy, ile, ile osób dotrwa do końca. Więc tak, bardzo dziękuję za oglądanie. Myślę, że odcinków będzie parę, oby. Nie obiecuję, bo nie wiadomo, jak to, jak to będzie ze mną. Yy, no i co, no i do następnego odcinka. No to na razie, pa pa.